Godzinę temu dowiedzieliśmy się, że prezydent Tadeusz Jędrzejczak został skazany na 6 lat bezwzględnego więzienia. Co pan jako mieszkaniec miasta o tym myśli?
Trudno mi powiedzieć. Na pewno będzie odwołanie w tej sprawie. No, sąd musi to zrobić swoje.
Oj, nic.
Ojej. No, jeżeli zawinił, no to trudno. To tego. Skoro to 2 lata się proces trwał, no to widocznie udowodnili mu, nie, winę. No trudno, nowego prezydenta trzeba będzie szukać.
No, jestem zaskoczony, aczkolwiek były takie czasy nieciekawe, że każdy w jakiś sposób tam próbował to miasto rozruszać. Może trochę nie bardzo z przepisami to było. No i dzisiaj tego są skutki. Myślę, że 6 lat to jest raczej wyrok taki pokazowy, można powiedzieć. No, jeżeli jest wyrok, to na pewno też jest jakaś wina z tym związana. Aczkolwiek gospodarzem dzisiaj jest bardzo dobrym. Może tamte lata troszeczkę zaszkodzą mu tutaj na przyszłość, nie? No, ale to, co zrobił, to jest dużo, dużo dla miasta Gorzowa. Ale takie były czasy. Ja pamiętam te czasy, bo mam swoje lata i wiem, że i dzisiaj trzeba za to płacić. Tego są skutki właśnie.
No wydaje mi się to bardzo surowa kara. No ale nie znam dokładnie przyczyny, z której to wynikło. W każdym bądź razie, no jako człowiek, no to, co jest zrobione w Gorzowie, no patrząc na to, wydawałoby się, że wszystko jest dobrze. No przeraża to po prostu. Nie spodziewałem się tego.
Nie, nie będę się nad tym wypowiadał.
No myślę, że to czas rozstrzygnie, czy to jest prawda, czy nie.
No nie wiem, jeszcze tak się dokładnie nie orientuję, o co w tym wszystkim chodzi, ale 6 lat to chyba za dużo.
Nie wolno jego karać.
A dlaczego?
Bo on może nie zrobił tego.
Dobrze.
Na pewno nie.
Dowiedzieliśmy się, że prezydent Gorzowa Tadeusz Jędrzejczak otrzymał wyrok 6 lat bezwzględnego więzienia. Co pan jako mieszkaniec Gorzowa o tym sądzi?
Jak mu się należy, to niech siedzi. Jeżeli prawidłowy wyrok, to jakie pretensje? Każdy za swoje czyny powinien odpowiedzieć. Czy to będzie biskup, czy sekretarz, obojętnie jaki. Zawinił, odpowiedź.
Nie dziwi mnie to.
Ja jako mieszkanka to wypowiadam się, że sądy wiedzą, co robią.
Co pan jako mieszkaniec Gorzowa o tym sądzi?
Dawno już bym to zrobił. Dziwny, Żeby został drugi raz prezydentem, ale nie przeszło ten numer.
Sądzę, że dalej nie może pełnić swoją funkcję, w swojej funkcji w tej chwili. No wszystko stanęło na głowie, bo właściwie to chyba Gorzów jest bez prezydenta, tak? Trudno mi powiedzieć coś więcej. Myślę, że pewno odpowiednie organy powinny się tym natychmiast zająć i tyle.